Gdy rozmawiam z moimi znajomymi przedsiębiorcami, często w rozmowach pojawiają się w zasadzie te same problemy. Oczywiście problemy finansowe, problemy z ludźmi, tak, gdzie znaleźć nowych ludzi, jak czasami się pojawia problem, bo trzeba ich zwolnić, że to dużo kosztuje, ale że jednak ich ciągle potrzebujemy, no bo bez ludzi jednak firma się nie może rozwijać, ale czy na pewno? Czy już może są jakieś takie rozwiązania, które pomogą Ci rozwiązać te i inne problemy, bo może nie jesteś ekspertem tutaj w zatrudnianiu ludzi, albo też jak już mógłbyś zatrudnić, no to mógłbyś mieć jakiś problem, żeby ich potem z czasem zwolnić. O tym problemie, jeszcze o kilku innych wyzwaniach chciałbym Ci dzisiaj opowiedzieć w dzisiejszym nagraniu. Także gorąco zapraszam, zaczynamy. Ja nazywam się Piotr Motyl. Więcej info na mój temat możesz znaleźć poniżej tego nagrania. Są też materiały do pobrania, do których też Cię gorąco zachęcam. A tymczasem chciałbym Ci opowiedzieć taką historię na temat zatrudniania, jak również i zwalniania ludzi. Dlaczego? Bo w zasadzie to tak, zaczynałem biznes w 2006 roku. Zaczynałem go w zasadzie sam, tak, a tak może dokładnie z takim moim współpracownikiem Tomkiem, z którym się też znamy do tej pory praktycznie i znaliśmy się od podstawówki, ale to pracowaliśmy na zasadzie partnerstwa, tak? No ale w pewnym czasie, jak się firma rozwija, no to tak, potrzebujemy nowych ludzi, czyli tak, potrzebowaliśmy kogoś na samym początku do pakowania jakichś wysyłek, no bo to była zwykła firma, która realizowała zamówienie i sprzedawała części podzespołu GSM, czy komputerowe, czy elektroniczne, a tutaj do klientów z całej Polski, jak również z Europy, poprzez Allegro, kiedy pojawiało się w pewnym momencie nawet do kilku tysięcy, no 4 do 5 tysięcy paczek miesięcznie bywały takie okresy, także no samemu czy to już ciężko to robić, dlatego tak, pojawiają się nowi ludzie, potem pojawiają się osoby do obsługi tego wszystkiego, w sensie kontaktu z klientami, rozliczania konta, odpisywania na maila, więc tych ludzi generalnie przybywało. Ja pamiętam, że był taki okres, że nawet do blisko 10 osób, no tutaj pojawiało się w jednym momencie gdzieś w firmie jako pracowników. Natomiast okej, ja wiem, że może to jest mało, może to jest dużo, tak? To zależy oczywiście, na jakim etapie jesteś, bo na pewno są ludzie, którzy zatrudniają dziesiątki czy setki tysięcy złotych. Natomiast mówimy tutaj o małej firmie, tak? I ten materiał jest skierowany dla ludzi, którzy no albo zaczynają, albo już mają jakąś firmę, albo po prostu no też no mają jakieś swoje wyzwania, tak? W znalezieniu ludzi, czy w zatrudnianiu ich, a tak również i zwalnianiu. Natomiast właśnie o tej kwestii chciałbym powiedzieć, bo o ile zatrudnianie ludzi jest w miarę proste, jeśli już znajdziemy jakiegoś człowieka, uzgodnimy warunki zatrudnienia finansowe, no to jest okej, no ta osoba, przekażemy mu instrukcje stanowiskowe, tam wszystkie BHP przepisy zostaną spełnione, I czy tam instrukcje też zostaną wykonane, natomiast chodzi o to, że później no, czasami zdarza się coś takiego, że pojawia się jakiś kryzys w firmie. Albo po prostu musimy zredukować załogę, albo musimy firmę na przykład zamknąć, tak? Albo musimy zredukować, albo przeorganizować projekt. Ja tak miałem kiedyś, pamiętam w 2008 roku, kiedy no, mieliśmy taki problem, gdzie po prostu Allegro dosłownie na 2 tygodnie z jakiegoś błahego powodu zablokowało nam po prostu możliwość sprzedaży. No i oczywiście co wtedy? Sprzedaż ci tak naprawdę spada. Co się dzieje i nagle, no okej, no nie wiesz, czy to konto zostanie odblokowane, czy nie, no bo z Allegro no to różnie bywa, no to już wiem, że z wielu z Was może mieć jakieś różne doświadczenia. Niestety, no mam po latach, no powiem, że no mogłem tą współpracę trochę inaczej wykorzystać. No to był Allegro jest dobre do wytestowania jakiegoś tam pomysłu, ale w długim okresie czasu to jednak większość sprzedawców się zniechęci i przechodzi na własny sklep, przechodzi na własny jakiś rodzaj biznesu, czy na własny sposób pozyskiwania klientów, ale też o tym w innym czasie. Natomiast to, co pamiętam, był taki moment, kiedy pamiętam, okej, jednego dnia wszystko ładnie dzieje się, wszystko ładnie działa, nagle potem otrzymujesz następnego dnia komunikat, że Allegro ci zabrakowało możliwość sprzedaży na 2 tygodnie, miesiąc i może ci nie odblokować, bo się tam pojawiły jakieś tam problemy, że tam jakiś klient nie dostał jakiś iluś tam wysyłek i po prostu Allegro zablokowało konto, a potem nim jeszcze się z nimi skontaktujesz, nim to wszystko to trwa, tak? No i teraz się musisz zastanowić, czy zostawić ludzi i płacić im za niewykonaną pracę, czy przeorganizować to wszystko, czy zwolnić ludzi. Potem się, jak się pojawiają problemy finansowe, tak, że masz jeszcze jakiś kredyt, że pojawia się no, spadek płynności, no to bank może ci cofnąć linię kredytową. No i teraz pytanie, jak ci odblokują, wrócisz do sprzedaży, no to wszystko to może działać, tak? Ale może się tak zdarzyć, że no niestety stracisz płynność i nagle okazuje się, że ciężko odbudować tą sprzedaż i nagle musisz się zastanowić, czy wziąć koszty zatrudniania tego na siebie i płacić tym osobom przez kolejne kilka miesięcy, czy po prostu zredukować załogę. To nie jest prosta decyzja. Ona nigdy nie jest prosta. Ja miałem taką sytuację, że dosłownie jednego dnia, okej, wszystko jest pięknie, a następnego dnia musisz podjąć decyzję. Czy działamy w takiej formie, jakiej działamy, czy zwalniać wszystkich, czy tylko połowę, czy kogo zwolnić, tak? Czy siostrę, brata, kolegę z podstawówki. Też się zastanawiasz, to są ogromne dylematy. Ja przyznam szczerze, że na szczęście miałem wtedy wsparcie tutaj kilku osób, które mi też podpowiedziały, co zrobić. Mianowicie no w tamtym momencie po prostu ktoś mi podpowiedział, żebym ciął koszty, tak? Bo łatwiej jest wysłać ludzi na jakiś bezpłatny urlop, tak, z opcją tego, że no, możemy gdzieś wrócić do tematu, ale jednak no, też zakładam, że może być taka sytuacja, że taka osoba będzie musiała sobie szukać innej pracy. Trzeba o tym pamiętać, może taka sytuacja wyniknąć, bo no, czasami to jest po prostu przedsiębiorca podejmuje dużo ryzyko. Ja przyznam szczerze, że nie chciałem już więcej ponosić tego typu ryzyka, bo jeszcze kilka takich sytuacji miałem w życiu.
I potem przemyślałem, że tak naprawdę no, trzeba tak naprawdę znaleźć sposób, jak zastąpić te najmniej takie efektywne, powiedzmy, czy najmniej strategiczne stanowiska, typu oczywiście osoby, które zajmują się logistyką, pakowaniem, czy odpisywaniem na maili, czy tam jakiś dział księgowy, czy coś w tym stylu. To, że ale oczywiście wszystko to zależy od rodzaju firmy. Natomiast w tamtym czasie no, znalazłem takie rozwiązanie, że można zrobić to przez outsourcing, tak, że przygotowałem sobie procedury, instrukcje stanowiskowe, tak, żeby mogła to zewnętrzna firma robić, która może dostarczyć takich pracowników chociażby na godziny albo po prostu tylko do wymagania, do zrealizowania jednego zadania. No ale to oczywiście zależy od branży, bo niektórych branż no, nie da się w ten sposób zautomatyzować, tak? No jeśli ktoś prowadzi piekarnię czy cokolwiek, no to ciężko no, mieć powiedzmy zdalnie kogoś, kto będzie zdalnie pracował, typu piekarza czy dostawcę tego chleba, tak? Ale jeśli mówimy tutaj o biznesach, które możemy prowadzić w internecie, tu też zamieszczę kilka takich podpunktów, czyli mogą być to powiedzmy jakieś wszelkiego rodzaju usługi, czy jakieś usługi tłumaczeń, programistyczne, czy cokolwiek. No jest tych sporo takich usług, które możemy wykonywać w internecie. Czy to będą programy partnerskie, czy sklepy internetowe oparte o dropshipping, czy o jakiś zdalny model, czy chociażby Amazon FBA, czy chociażby trading na giełdzie, czy jeszcze kilka innych takich modeli. Tu też poniżej znajdziesz tutaj materiały do tego, że możesz sobie zobaczyć, jak to też u mnie wyglądało, może to Cię do czegoś zainspiruje. Natomiast jeśli chodzi o takie proste rozwiązanie, na przykład w tym momencie też przygotowuję taką procedurę dla po prostu wirtualnej asystentki, która realizuje po prostu część jakichś tam zadań, które trzeba je wykonywać cyklicznie, one są nudne, tak? I często je nie lubisz, nie przynoszą bezpośrednio pieniędzy, ale trzeba je po prostu zrobić, czyli publikowanie jakichś treści gdzieś tam w internecie, tak? Czy przygotowanie grafik, czy pilnowanie o wszelkich tych takich rzeczy, które no po prostu trzeba zrobić, one zżerają czas i może się okazać, że jeśli ty zarabiasz na godzinę, nie wiem, 100 zł, średnio okazuje się, to możesz, no oczywiście to zależy, tak? Natomiast może się okazać, że czasami inna osoba, która może to zrobić za kilkadziesiąt złotych, tak? Może zrobić to efektywniej w krótszym czasie i dostarczyć lepszy efekt. Trzeba się zastanowić, tak? Kiedyś tutaj Czarnecki, z tego co pamiętam, tutaj właściciel Getina powiedział jakąś taką rzecz, bo ktoś mu mówił, no dobra, no może wiesz, że to jednak co z tego, że zatrudnisz ludzi, ale ci ludzie nie będą pracować efektywnie, tak? Ale chodzi tutaj o taką kwestię, że co z tego, że ja mogę jakąś pracę wykonać na 100%, powiedzmy na 100% i ona będzie lepiej wykonana, ale ja jestem tylko jeden, tak? I wolę mieć 50% od pracy czyjejś niż 100% od swojej. Dlaczego? Bo jeśli znajdujemy osobę, która będzie tylko efektywna w 50% tak jak ja, To teraz, idąc tym tematem, jeśli znajdziemy 5 takich osób, to w tym samym czasie te osoby zrobią tylko po 50%, czyli to i tak będzie łącznie efektywność czy wykonanie zadań na 250%, a ja w tym czasie wykonałbym tylko te zadania powiedzmy na 100%, tak? Czy ten cel by był osiągnięty w 100%, a tak jest przekroczony w zasadzie półtora raza, tak? I to jest ciekawe, że to jest, możesz to spokojnie zrealizować i najlepsze jest to, że to jest prostsze niż ci się wydaje. Co więcej, teraz, no dobra, zatrudnianie, zwalnianie ludzi, no to są poważne problemy i dzięki temu no, przygotowanie procedur, pewne, że tak powiem, tutaj sytuacji takich kryzysowych na to, jak, znaczy z których stanowisk możemy zrezygnować, to wtedy dużo łatwiej nam się podejmuje decyzję o obcinaniu kosztów, bo co by nie powiedzieć, w firmie zawsze będą problemy. Zawsze będą problemy z klientami, z produktem, z ludźmi. Generalnie to są wiele jakichś wyzwań. Na szczęście można je po prostu wyeliminować. Przykładowo przy biznesie online ty nie potrzebujesz sztabu ludzi. Wiele rzeczy, no jest wiele firm, które mogą działać tak naprawdę jako firmy jednoosobowe, albo może to być dwie, trzy asystentki, które mogą przypilnować jakichś prostych kwestii. I też do tego gorąco bym Ci tutaj zachęcał, żeby przynajmniej sobie zobaczyć, jak to może działać, bo to też może Cię zainspirować, może dać Ci więcej to wolności, więcej czasu wolnego i przy okazji więcej pieniędzy. Tak? No, ja też mam taką zasadę, żeby wybrać sobie kraj, w którym chcę mieszkać, wybrać kraj, w którym chcę płacić podatki, wybrać kraj, w którym chcę mieszkać i prowadzić biznes i jak również i wydawać pieniądze. Dlatego też mam taką ideę. Po prostu idź tam, gdzie ciebie, twoje pieniądze i twój biznes traktują najlepiej. Także gorąco ciebie do tego zachęcam. Więcej materiałów znajdziesz tutaj poniżej tego materiału wideo w opisie. Natomiast jeśli ci się podobało, masz jakieś pytania, chciałby, nie wiem, z czym się nie zgadzasz, napisz poniżej w komentarzu. Jeśli też podobało Ci się, zostaw łapkę, natomiast jeśli widzisz, że ten klawisz poniżej jest, klawisz subskrybuj jest nadal szary, znaczy jest czerwony, kliknij, jak on się stanie szary, to wtedy będzie to oznaczać, że też no, dostaniesz więcej info o tych kolejnych materiałach. A tych kolejnych materiałów w najbliższym czasie też jeszcze mam całą listę taką do przygotowania, bo jest kilka takich prostych rzeczy, które możesz u siebie wprowadzić, a to bardzo, bardzo mocno może Ci poprawić życie. Także zapraszam Cię gorąco już teraz, a tymczasem dziękuję i zapraszam do zobaczenia kolejnych materiałów.